Jak wiadomo, najważniejszą umiejętnością koszykarską w młodzieżowej koszykówce jest kontrola nad piłką. I właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Pokażę trzy bardzo fajne ćwiczenia na poprawę, na doskonalenie kontroli nad piłką. Ja nazywam się Patryk Janiszewski, to jest trening koszykówki. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie, kozioł jednorącz, taka zmiana przed sobą, ale tak naprawdę bez zmiany, tu się, to się nazywa sway dribble, to jest taki do, kozioł do boku. Bardzo, bardzo fajne ćwiczenie. Bardzo wielu młodych zawodników ma problem z kontrolą piłki w momencie właśnie kozłowania z lewej do prawej. Bardzo ważny element rozwoju, doskonalenia umiejętności kozło-, kozłowania. Co w miejscu, potem wykonujemy, jak wiadomo, w ruchu. Kolejne ćwiczenie, zmiana, e, w sumie nawet nie zmiana, a kozioł między nogami e, tą samą ręką, bez zmiany przed sobą. Wykonam kozioł z boku, potem kozioł z prawej do prawej między nogami, bez ruszania stóp. Również bardzo, bardzo, bardzo fajne ćwiczenie, które zmusza do manipulowania piłką e, przez o, o, nadgarstek, co lewą ręką, o, to prawą, jak wiadomo, co w miejscu, to w ruchu. Teraz połączymy te dwa ćwiczenia. Zrobię kozioł, taki V, kozioł przed sobą prawą ręką, potem zrobię prawa, prawa między nogami. Kiedy robię do środka, na zewnątrz, prawa, prawa. Do środka, na zewnątrz, prawa, prawa. Do środka, na zewnątrz. Ech, tutaj trzeba kozłować troszkę mocniej, z racji, że manipulujemy tą piłką. Piłka musi się skleić do ręki. Ciężko jest to ćwiczenie wykonywać, tylko głaszcząc piłkę. Do środka, na zewnątrz. Oj! Do środka, na zewnątrz ze zmianą. Do środka, na zewnątrz ze zmianą. Bardzo fajne ćwiczenie, które rzeczywiście wymusza na nas maksymalne skupienie i kontrolę nad piłką. Trzy ćwiczenia, zmiana jednorącz między nogami i potem łączymy to w całość. Bonus. Dodajmy bonus jeszcze, zrobię zmianę przed sobą, zmianę między nogami do zmiany o ja, za plecami. Zmiana za plecami naprawdę jest bardzo, o, bardzo trudne. A, bardzo trudne ćwiczenie. Możecie Państwo zobaczyć, że wymusza to na mnie. Naprawdę muszę, żeby nie zgubić piłki, pomimo że moja kontrola nad piłką jest w miarę mm, dobra.
Odbijam piłkę czterdzieści godzin tygodniowo, a nadal wymusza to na mnie patrzenie w dół i szukanie piłki. Bardzo, bardzo fajny, wymagający zestaw ćwiczeń doskonalących kontrolę nad piłką. Ja nazywam się Patryk Janiszewski, to jest trening koszykówki. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!